Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Erenshor, A Simulated MMORPG, słuchajcie. I to taka gra, która wyszła 14 kwietnia 2025. Demko jest dostępne od 2003 roku. Gra nie ma języka polskiego. I co jest ciekawe, słuchajcie, to jest taka gra, która to jest single player MMORPG, słuchajcie. Czyli taki symulacja gier, których ja nie lubię, dla jednego gracza. To jestem ciekawy dlatego tej produkcji. No ale zobaczmy, bo ogólnie grafika nie powala. Ale jestem mega ciekawy, co zostało wymyślone. Dobra, nowy charakter. Dobrze, już jest plusik, już jest plusik. Dobra, tylko tu jeszcze. Chciałbym tak na łyso. Tak, tak, wiecie. O tak, tak. Dobra, chociaż to nie ma. Okej, okej. Paladyn. Enter World. WASD chodzę. Nie ma strafe'u. WASD, okej, czekajcie. Jump, okej. Okej. Mogę przebindować, dobrze. Dobra, idę. Idę. O, czekajcie, bliżej. Nie, czekajcie, bo przywitałem go. Weź mi teraz. No. Przywitałem. Okej, czekajcie. Okej, prawym mogę przytrzymać, dobra. A mogę założyć? Po prostu prawym zakładam, tak? Aha, to takie bardzo ubogie to ubieranie. No dobra, głupi jestem. Staty wszystko na 12. Dobra, idźmy. Przepraszam. Mam stargetowanego.
Ale tu nie mamy żadnego, widzicie? Nie mam nic. Dobra, to idźmy dalej. Chyba że ty. Nie mam. Chyba że czegoś nie potrafię zrobić. Dobra. Chyba że tu muszę zrobić. Nie otwieraj mi drzwi. Czekajcie, coś musiałem zrobić. Czegoś nie ogarnąłem. Czekajcie. After hailing some NPC. Hailing, aha, hailing, nie hailing. Of dialogue with green text. You can click on these words in the chat box, czyli tu. Tak. No, okej. You must targeted. Dobrze, zrobiłem target. Czekajcie, bo tak jakbym z tym miał gadać. Zaznaczyłem go. No ale nie mogę. Nie mogę. Może z nimi nie można, idę dalej. Kliknąłem. Ale tymi nie można było gadać. Zaraz zobaczymy, czekajcie. Okej. You to hand and hide. To open inventory, okej. Czekajcie, muszę na przykład co, to przytrzymać i give items. Nie chciał ode mnie. Ale wiem, że mogę tak dawać. Wiem, jak się z nimi gada. Siemanko. Ja chcę się już lać. O, jest już tutaj, dobra. Czekajcie, bo mam pełno i my tym. Ła, ła, ła. Jak się bije? Ej, zabiłem go, nawet nie wiem kiedy. Ej, on miał naszyjnik, nie? Aha, czyli najpierw lewym klikiem, a potem Q, żeby go stargetować, dobra. Dobra, czyli mogę też atakować NPC. Siemanko. O, dobra.
No dobra, zablokowałem się. Ty masz jakieś przedmioty? Nie wiem, jak się z nimi gada. Pewnie z nim muszę pogadać. To było szybko. To było nawet pewne, że będzie szybkie. A jestem dokładnie w tym samym miejscu. Jak się z nimi gada? To było przy nim, to było. Ja ci pójdę jeszcze tam. To może tu? Tu i... Tu i... Tu i... I nie wiem. Nie wiem, coś robię źle. Jest to nieintuicyjne. Nie, prawym nie, lewym nie. Nie mam szans z nimi. Też nie o to chodzi. O, patrzcie. To pogadałbym z tobą, ale nie wiem jak. Global chat. Czy może local chat? Tu widzicie ten. Nie. Ok, na Steam Decku można. Open a trade with me. Jak jest ten chat? C, czy nie mogę go zaatakować, ale to też nie o to chodzi, żebym go atakował teraz. Jak uruchomić? No widzicie, mogę pisać. Nie chcę ich atakować, nie mam szans najmniejszych.
No dobra, jest to bardzo nieintuicyjne, słuchajcie. No niby jest zrobione jak ten MMORPG. Będziemy już kończyć, no bo widzieliście, chciałem pokazać trochę, walka była strasznie słaba. Przynajmniej ta jedna, ale ja nie wiem, jak się z nimi rozmawia, nie będę się męczył dalej. No jest to bardzo nieintuicyjne. Bardzo, bardzo, słuchajcie, no nie wiem. No mogę jej dać, no to wiem, no to jest proste, tak? No. Ale ona nie chce tego. Można ich podnieść i tak dalej. Czyli tak to nie jest, słuchajcie, gra, w którą ja bym się zagrywał w żaden sposób. No grafika jest paskudna, ta postać chodzi dramatycznie źle. Nic tu nie działa tak, jakbym chciał. No, poczekajcie, no. Jeszcze wejdę tu na górę. Tak jakbym nie mogę nic zrobić. Ale z tym gościem na pewno można porozmawiać. Trzeba go stargetować było. Targetowałem go. I jakąś zieloną opcję. Weź mi pokaż, bo ja jestem chyba upośledzony jakiś. Nie. Nie. H. Czy co? H muszę zrobić? Tam było niby tak? Czekajcie, tego też uczyli. H. Targetowany i H. O Jezus, dobra. Dobra, ogarnąłem. No dobra, ogarnąłem. Muszę tak, zaznaczyć typa i H. Dobra. Nie powiem, żeby to było bardzo intuicyjne. Dobra, spróbujemy tam się dostać do środka. Albo jeszcze zobaczymy, co tam mi powie. Dobra, to już odkryliśmy to. O, zobaczcie. Jest, znalazłem. Jest, znalazłem, tak, mam. Padł. Proszę bardzo, expo od razu wpadł. Jeszcze raz z nią pogadaj. Dobra, dostała. Ale coś ja dostałem? Ja dostałem chyba wejście do miasta.
Tak mi się wydaje, że dostałem... Dobra, zakładam ten przedmiot. Nie mogę go zdjąć. Czy ja mogę? Mogę, nie mogę. <laughs> No dobra, coś nie działa znowu. No dobra, słuchajcie, oddałem jej naszyjnik. Dziwiłem się, że krokodyl go zjadł. A już wiem, dlaczego krokodyl go zjadł. Dobra, spróbujmy się dostać tutaj. Dzień dobry, możesz mi to otworzyć? Nie otworzysz mi tego, dobrze? To use, right click to use... Dobra, mam tutaj ogień. To bym chciał to. 5 golda, mam 200. Purchase. Dziękuję. I co teraz? Prawe jest, że vendor. Czekajcie, kupię wszystko. Dobra, i teraz. Dobra, na całą party. To się nie wiem, teraz nie mogę ich przemieszczać. Dobra, poczekajcie, kupiłem ten. No dobra, czyli coś tam mamy. Coś tam mamy. Coś tam się dzieje, zaraz skończymy naprawdę. Chodźmy do tej latarni tutaj. Ła, ła, ła. No walka, zobaczcie. No bardzo źle. Jestem na levelu drugim. Znowu mogę podnieść wszystko. Znowu ten naszyjnik. Czekajcie, level drugi. Samo wskoczyło mi 13, 13. Może dlatego, że jestem paladynem. Dobra. Nie gadasz do mnie. No dobra, mam jeszcze raz ten naszyjnik. Co mam z nim zrobić? To jest jakiś journal?
Dobra, trochę popytałem. Niestety nie mogę nic zrobić. Czekajcie, może ten mi powie, jak mam wejść. No czy dobrze szedłem, no. Tu jest opis. Dawaj mi przepustkę. <clears throat> Aha, no dobra, czyli poczekajcie, ja mam. To są... No właśnie, to dostałem, proszę. No i udało mi się. No dobra. Wejdźmy do miasta i kończymy. Mam klucz do miasta, nie? Powinienem mieć. Albo mnie wpuści po prostu. No dobra, no ale to nie mój klimat zupełnie, słuchajcie. Zbieraj. Czekajcie, co muszę? Muszę zrobić tak. Press Enter. I pisać. Czekajcie. Bo mamy, nie? Nie, bo mi każe... Mi kazał tego gościa chyba zabić, tak? No tak się czyta. Goodbye, tego nie chcę. Ten koleś chyba... Lighthouse. Jakieś problemy robi. Dostał to wszystko. Tu było napisane.
Słuchajcie, on... Dobra, kończymy, słuchajcie. No to trzeba jakoś rozwikłać tą zagadkę. On mi każe tutaj tego gościa. A jeszcze czekajcie, spróbuję zabić tego NPC-a z tyłu, na którego nikt się nie patrzy. Chodź tu, Mendo. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o zabicie. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. No tu nie jest dobrze. Tu nie jest dobrze. To znaczy ludzie się przy tym dobrze bawią i ja się nie dziwię. Tu mogę po prostu płynąć, tak? Dobra, czyli nie można. Dobra, dzięki wielkie. No ta grafika siermięga, no później rozumiem, że może być to fajne, ale te mechanizmy są takie, słuchajcie, stare, ale takie tak niepozytywnie stare, słuchajcie. Dzięki wielkie za uwagę, widzimy się w kolejnym demonie. Nara.